Łzy, dreszcze i owacje na stojąco w Tańcu z Gwiazdami. W ostatnim odcinku jubileuszowej edycji tanecznego show wydarzyło się coś, czego polska telewizja jeszcze nie widziała. Prowadzący Krzysztof Ibisz i Paulina Sykut ogłosili decyzję, która poruszyła serca milionów Polaków i sprawiła, że całe studio wstało z miejsc. To był historyczny, pełen wzruszeń hołd dla wielkiej gwiazdy, która od lat żyje w cieniu dla królowej Beaty Tyszkiewicz. Co tak poruszyło całą Polskę? I jakie inne rewolucyjne momenty zobaczyliśmy tego wieczoru na parkiecie? Ten odcinek od początku był wyjątkowy i przejdzie do historii z wielu powodów. Na parkiecie zobaczyliśmy prawdziwą rewolucję. Para Katarzyna Zillmann-Janja Lieser zapisała się w historii programu jako pierwszy żeński duet taneczny. To był moment, na który wielu widzów czekało od lat. Zatańczyły pasjonujące, niezwykle wymagające tango. Ubrane w lustrzane, dopasowane stroje, opowiedziały historię o partnerstwie, zaufaniu i sile, która rodzi się między dwiema kobietami. Każdy krok, każde objęcie, każdy gest był przemyślany i pełen emocji. To nie był tylko taniec, to był manifest. Ich występ był nie tylko perfekcyjny technicznie, ale przede wszystkim był potężnym symbolem siły, kobiecego partnerstwa i przełamywania barier. Publiczność nagrodziła je owacją na stojąco, a jurorzy nie kryli zachwytu. W internecie zawrzało, a komentujący okrzyknęli ich występ najpiękniejszym i najważniejszym w całej historii programu. Show skradł też Tomasz Karolak, który po spektakularnej wpadce, podczas której upuścił partnerkę, obrócił całą sytuację w mistrzowski żart. W trakcie ich dynamicznej chachy, przy skomplikowanym podnoszeniu, aktor stracił równowagę i tancerka wylądowała na parkiecie. Na widowni zapadła mrożąca krew w żyłach cisza, a na twarzach jurorów malowało się przerażenie. Ale Karolak, zamiast panikować, pomógł partnerce wstać, po czym oboje wybuchnęli szczerym śmiechem. Aktor podszedł do mikrofonu i z rozbrajającą szczerością stwierdził: ja i taniec to dwa pociągi jadące w przeciwnym kierunku. Jego autentyczność, dystans do siebie i ogromne poczucie humoru sprawiły, że z potencjalnej katastrofy uczynił najzabawniejszy moment wieczoru, zyskując miano showmana edycji i ogromną sympatię widzów. Ale prawdziwa bomba emocjonalna miała dopiero nadejść. Jubileuszowa edycja to czas wspomnień. Produkcja wyemitowała materiał poświęcony legendzie tego programu Beacie Tyszkiewicz. Pierwsza dama polskiego kina, ikona stylu i najbardziej charyzmatyczna jurorka, która przez dziewiętnaście edycji czarowała widzów swoją klasą i dowcipem. Pamiętamy jej legendarne komentarze, pełne inteligencji i ciepłej ironii.
Pamiętamy jej gesty, sposób, w jaki trzymała papierosa, jej słynne och, ach i spojrzenia, które potrafiły powiedzieć więcej niż tysiąc słów. Była sercem i duszą tego programu. Kilka lat temu, ze względu na problemy zdrowotne, gwiazda całkowicie wycofała się z życia publicznego, ku rozpaczy wiernych fanów. Materiał wideo, pełen jej najlepszych momentów i ciepłych wspomnień innych gwiazd, wywołał w studiu falę wzruszenia. Kamera pokazała płaczącą Iwonę Pavlović, jej wieloletnią rywalkę zza jurorskiego stołu. Po wzruszającym materiale wideo, głos zabrał Krzysztof Ibisz. W jego oczach widać było autentyczne poruszenie. I wtedy padły te historyczne słowa. Pani Beato, bardzo tęsknimy. Ta honorowa złota kula jest dla pani. Wkrótce ją do pani wyślemy. Mam nadzieję, że jak zawsze pani nas ogląda, powiedział drżącym głosem. W tym momencie stało się coś niezwykłego. Całe studio, jurorzy, tancerze, publiczność, wszyscy wstali z miejsc. Rozległy się gromkie, niekończące się brawa, które trwały ponad minutę. To był hołd, na jaki zasługuje tylko prawdziwa legenda. Pierwszy raz w historii programu przyznano honorową, kryształową kulę. Za kulisami mówi się, że pomysł na ten hołd dojrzewał w produkcji od dawna, a Krzysztof Ibisz osobiście zabiegał o to, by uhonorować swoją wieloletnią koleżankę w sposób absolutnie wyjątkowy. Można sobie tylko wyobrazić, jak w swoim warszawskim mieszkaniu, z dala od kamer, sama pani Beata oglądała ten moment, być może z łzą wzruszenia wokół. Po programie internet zalała fala emocji. Widzowie masowo komentowali historyczny wieczór. Płakałam razem z Iwoną Pavlović. Pani Beata to klasa, której dzisiaj tak brakuje w telewizji. Dziękujemy, Polsat, za ten piękny gest. Napisała jedna z internautek. Karolak mistrz. Wolę taką wpadkę i szczery śmiech niż idealny, ale nudny i sztywny taniec. Dodał inny. Duet kobiecy również wywołał dyskusję, w której dominował podziw. Zillmann i Lizer pokazały klasę i odwagę. To było coś więcej niż taniec. To był ważny głos w dyskusji o równości. Ten odcinek Tańca z Gwiazdami przejdzie do historii. Pokazał, że telewizja rozrywkowa na najwyższym poziomie może być jednocześnie progresywna, autentycznie zabawna i pełna szacunku dla własnej historii. To był wieczór przełamywania barier, szczerego śmiechu i głębokiego wzruszenia. Gest w stronę Beaty Tyszkiewicz to dowód na to, że prawdziwych legend nigdy się nie zapomina. Choć od lat nie ma jej na ekranie, wciąż pozostaje królową nie tylko polskiego kina, ale także królową serc widzów Tańca z Gwiazdami. To był najpiękniejszy dowód miłości i tęsknoty, jaki telewizja mogła jej podarować.